Witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnej wideoprezentacji. Dzisiaj naszym głównym bohaterem jest Mazda sześć. Samochód wyprodukowany w grudniu dwa tysiące dwunastego roku, model dwa tysiące trzynaście. Silnik to dwulitrowa benzyna o mocy stu sześćdziesięciu pięciu koni. Bardzo fajny silnik, bardzo dynamiczny, przy czym spalanie mamy w granicach siedmiu litrów. Także można połączyć benzynę, a nie diesla, ze spalaniem praktycznie jak w dieslu. Zupełnie wystarczający do tak dużego auta, naprawdę daje, daje sobie radę. Samochód z niewielkim przebiegiem, troszeczkę ponad siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. Jeszcze jest na oryginalnych, fabrycznych oponach, proszę zobaczyć, które jeszcze naprawdę są w fajnym stanie. Tarcze, klocki, wszystko w jak najlepszym porządku. siedemnastocalowe felgi aluminiowe. Tutaj też mamy z tyłu opony fabryczne. Tarcze całkiem świeże. Czujniki parkowania z tyłu, czujniki parkowania z przodu, przyciemniane szyby, chromowane dodatki, reflektory normalne na soczewki. Także tak autko się prezentuje z zewnątrz. Wszystkie szyby oryginalne, dwa fabryczne kluczyki. Po weryfikacji lakierniczej stwierdzamy minimalną poprawkę na tylnym lewym błotniku, tutaj na tej części. Nadkola na całym aucie jest między osiemdziesiąt a sto mikronów, tutaj mamy między sto a sto pięćdziesiąt, także jakaś tam minimalna poprawka lakiernicza była wykonana. Oczywiście możemy dosłać jeszcze dokładne, film z dokładnymi pomiarami czujnikiem lakieru. Także jak ktoś z Państwa by taki sobie film życzył, jak najbardziej możemy, możemy wysłać na maila. Nie będzie tutaj widać chyba. O, będzie widać. Szyby mamy wszystkie fabryczne. Przejdziemy do środka. Cztery elektryczne szyby, elektrycznie sterowane lusterka. Bardzo duże, wygodne auto. Tapicerka to jest taka jak Alcantara, tak, tak, tak to mniej więcej wygląda. Niektóre auta japońskie mają taką fajną tapicerkę. Tak wygląda środek. Fotel w ogóle nie jest jakoś zniszczony.
Auto ma, jest wyposażone w system martwego pola. Tutaj na lusterku, jeżeli jest jakiś samochód w martwym polu, pojawia się, ciężko to pokazać teraz, nie jestem w stanie tego pokazać, musi się zaświecić. W każdym razie pokazuje się nam taka dioda, że mamy auto w martwym polu. Przejdziemy z tej strony jeszcze. No, tak wygląda. Z tej strony. Dwustrefowy klimatronik, podgrzewane fotele przednie, nawigacja. Także wszystko, co jest potrzebne do codziennego użytkowania, jak najbardziej jest w aucie. Bagażnik bardzo duży. Oryginalna mata, żeby nam tutaj nie brudziło się w bagażniku. Tutaj mamy schowany hak, jest e, dokładany hak w aucie, także kolejny dodatek. Zajrzymy tutaj. Zestaw naprawczy. A tutaj fabryczne wykończenie auta, także tak to wygląda. Przejdziemy do środka. Tutaj na wyposażeniu jeszcze mamy oczywiście tempomat, zestaw Bluetooth, sterowanie radiem, kontaktami, rozmową tutaj w kierownicy. Tu mamy tempomat, tu mamy radio, czujniki parkowania, nawigacja z mapą całej Europy, dwustrefowy klimatronik, trzystopniowe podgrzewanie foteli. Tu jest sterowanie nawigacją. Możemy sterować i stąd, i stąd. Przebieg siedemdziesiąt tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt trzy kilometry. sześć i osiem mamy spalanie. O, tak wygląda projekcja czujników. Tu mamy auto do siedemnastego roku, do czterdziestu pięciu tysięcy kilometrów, serwisowane w A S O. Mamy jeszcze z trzynastego roku. Zaraz Państwu pokażę. Wizytę pierwszą. czternasty, piętnasty, szesnasty, siedemnasty. Mamy jeszcze informację o wymianie oleju w osiemnastym roku. Na chwileczkę Państwu pokażę, że obecnie jest siedemdziesiąt tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt trzy kilometry. Fotochromatyczne lusterko.
Maskę. Przepraszam, że przez chwilę Państwo nic nie widzieli, ale musiałem podnieść maskę. Ostatnia wymiana oleju w osiemnastym roku przy pięćdziesięciu sześciu tysiącach. Tak wygląda silnik. Cichutko pracuje. Brak jakichkolwiek oznak korozji, co bardzo wiele osób boi się w Maździe. Proszę uwierzyć, nie ma się czego bać, jeżeli auto jest odpowiednio użytkowane i bez jakichś wielkich, że tak powiem, poprawek blacharsko-lakierniczych, to nie ma problemów z korozją. Także tutaj nigdzie nic nie widać, bardzo ładnie wygląda. Jeżeli ktoś z Państwa będzie zainteresowany, serdecznie zapraszamy do kontaktu. Posiadamy stronę internetową w w w kropka używany pewniak kropka p l. Mogą nas również Państwo znaleźć na Facebooku, wystarczy w wyszukiwarkę wpisać Używany Pewniak. A także jest nasza strona na Otomoto w w w kropka używany pewniak kropka otomoto kropka p l. Także zachęcamy do kontaktu i pozdrawiamy Państwa serdecznie.